Siema, dzisiaj chciałbym pokazać swojego gekona orzęsionego. Jest to młody osobnik, który ma zaledwie osiem miesięcy. Nie znam dokładnej daty jego urodzenia. Przepraszam, tu, że tu mam tam kamerą. Dobra. Tak jak mówiłem, osiem miesięcy, nie znam dokładnej daty. Osobnik ma około pięć gram, choć go dawno nie marzyłem, ważyłem, ale miał około trzy coś, jak go kupiłem. trzy pięćdziesiąt coś, tak? U mnie mieszka sobie w takim terrarium. dwadzieścia pięć na dwadzieścia pięć na dwadzieścia pięć, duża wentylacja tu. Dobra. Podłoże dosyć takie, takie nawet mokre, to tu nie powiem. Tu ma taką kosteczkę, która później rozrośnie się. Robiłem ostatnio zmiany, bo nie wiem czemu, ale pleśń. I na długo tu musiałem gekona przenieść do Braplasta. Mm, gekonik jest pięknej odmiany. Myślę, że na niego, że coś z niego wyrośnie pięknego. Mm, karmię go y, karaczanami. Wcześniej świerszcze, ale właśnie świerszczy y, chwilowo nie mam. Y, wylęk miałem już. Y, teraz czekam na jak podrosną. Tak to go karmię tureckimi karaczanami y, i repaską. Repaska taka nawet trochę droga, ale ważne jest zdrowie gekona, tak? Wcześniej chciałem gekona lamparciego, ale niestety, no, po jakimś czasie już go niezbyt, gdy tego właśnie gekona zobaczyłem. Bo po pierwsze trzeba dogrzewać takiemu gekonowi lamparciemu. Takiemu nie, nie, nie trzeba nic dogrzewać. Wystarczy temperatura pokojowa dwadzieścia jeden do maksimum dwudziestu sześciu stopnia Celsjusza. Nie warto dogrzewać, bo to w sumie wpływa na ich pogorszenie stanu zdrowia. Z tego co mi mówiono. U V B nie trzeba. A dla lampartów duże terrarium i duże, duże oświetlenie, tak? Taki, taki osobnik nie będzie musiał mieć dużego terrarium. Będzie mu wystarczało około czterdzieści na czterdzieści na sześćdziesiąt. Jest to gekon na, nadrzewny, trzeba pamiętać. Również warto zapamiętać, że to nie jest zabawka.
Pod żadnym pozorem nie dawać dziecku takiego na rękę. Może spaść gekon i sobie coś uszkodzić. Nóżkę albo niestety stracić ogonek, a tego my nie chcemy. Tak jak jeszcze mówiąc tu, to no, gekon ma około na oko dziesięć centymetrów i tak jak wracałem do tego, że nie warto dawać dziecku, to naprawdę nie warto, bo później to będzie w opłakanym stanie taki gekon. Gekona się bierze na dziesięć minut, jeden raz dziennie, żeby się przyzwyczaił i żeby jadł z pensety. Choć nie jest to no, no takie potrzebne, że tak to nazwę. Gekon jest naprawdę pięknej odmiany. Napiszcie w komentarzu, jaka to odmiana, bo niezbyt się znam na takich odmianach. Jest to mój pierwszy gekon. Gekon orzęsiony. Polecam go dla początkujących, jak i zarówno dla zaawansowanych hodowców. Hmm. Polecam go na pierwszego gekona. No, lepsze. Nie trzeba... To nie jest duży koszt utrzymania takiego gekona, tak? Nie jest on taki drogi w utrzymaniu, jak, się, jak to się mówi. Tu się schował za roślinkami. A, dobra, chyba to by było na tyle. No, tu ma takie małe, nie małe, nie za duże terrarium. Wystarczy mu jeszcze na miesiąc, dwa. No, no raz dziennie w nocy, wieczór, znaczy pod wieczór tak spryskiwać terrarium. Ja ostatnio przez dwa dni nie spryskiwałem. Niestety się takie już suchy trochę torf zrobił. Ale tu nie mówimy o torfie, tylko o gekonie, tak? O, gekonik sobie tam siedzi. W roślinki weszedł. Tu już nie ma co dalej co pokazywać, bo tu jest tak trochę, trochę zamazana szyba. No to chyba było na tyle. Napiszcie jeszcze w komentarzu, co bym mógł nagrać na następnym, w następnym odcinku. Przepraszam, że się mylę, ale wiecie jak to jest, już czwarty odcinek, więc taki to niezbyt jeszcze tak można powiedzieć, że się stresuję, ale to w końcu wyjdzie. Już się nie będę myliła nic, myślę. E, Więc napiszcie w komentarzu, co mogę w następnym filmiku nagrać. I to by było na tyle. Cześć, subskrybujcie, łapkujcie. No i, no i do następnego odcinka. Cześć!